Zaczęły się zbiory miodu. W powiecie sieradzkim mimo zimnej wiosny pszczelarze nie narzekają. Pierwsze miodobranie jest znacznie większe niż w ubiegłym roku. Zygmunt Hatys dwa lata szukał miejsca, gdzie mógłby hodować pszczoły. Wybrał Lipno w gminie Brzeźnio. W okolicy owady mają dużo kwitnących roślin. Pierwszy wiosenny miód zrobiły z pyłków drzew owocowych i mniszka lekarskiego. Pan Zygmunt jest bardzo zadowolony z wiosennego miodobrania.
Pierwsze zbiory są niezłe, jak na niekorzystną wiosnę, dlatego że w zeszłym roku o tej porze nie miałem ani grama miodu jeszcze. W tej chwili zebrałem gdzieś około pięciu sześciu litrów z jednego ula.
Takie zbiory to oznaka, że pszczoły dobrze zniosły zimę. Pan Zygmunt jest zadowolony, bo wielu kolegów traci wówczas nawet kilka pszczelich rodzin.
Od trzech lat nie mam, że tak powiem, padnięć pszczół zimowych. To jest prosta przyczyna, o, to jest prosta przyczyna, że dbam o te swoje pszczoły pod względem, że tak powiem, zdrowotnym i pod względem zabezpieczenia jedzenia, bo one potrzebują określoną ilość pokarmu, żeby, żeby przetrwać zimę.
Zdrowe pszczoły intensywnie pracują, zbierają pyłki na kolejną porcję miodu. Koniec maja to okres kwitnienia akacji. Zygmunt Hatys liczy, że i te zbiory będą udane. W ubiegłych latach wybierał nawet piętnaście litrów płynnego złota z jednego ula. Warto wspomagać organizm nie tylko miodem, ale też pyłkiem kwiatowym wyprodukowanym przez pszczoły. Ten produkt zawiera wszystkie niezbędne mikroelementy.